Siema, tu KwiAteK, obejrzycie sobie dzisiaj wyjątkowy gameplay, ponieważ postaram się w nim zmieścić e, trzy gry. Nie są to jakieś wyrafinowane gry, jak na przykład Crysis czy Call of Duty. Są, są to tanie, e, prawdopodobnie do kupienia w kiosku gry. Pierwsza z nich to będzie Zombie Shooter dwa. Ja sobie tu wybiorę Survival. No i chyba Gun Stand wybiorę. No dobra, moment się załadowało. Grafika jest, jak to powiedzieć, na obecne, na obecną chwilę jest, hmm, jest tragiczna po prostu, ale jest naprawdę niesamowicie grywalna ta gra, przynajmniej tak mi się wydaje. W tej chwili e, wybrałem opcję survivalu, czyli przetrwania, i naparzam w tej chwili z działa w zombie, które ma mają zniszczyć moją barykadę, po to, by rozpierdolić całe to działko. No dobra. W tej chwili ustawiona jest fala pierwsza tych zombie. Czym więcej tych tak zwanych fal, tym więcej zombie, które chce mnie zjeść. No dokładnie rozpierdolić moje działko. Ja tu napierdalam. Gra jest naprawdę przyjemna, pełno krwi. Dawno czegoś takiego, w te, dawno w takie coś nie grałem. Walę głupi. No, skończył się czas, bo to muszę też na czas przetrwać jakiś tam <clears throat> ileś tam minut. Jak widzicie, pełno krwi. No i po przetrwaniu tak zwanej fali mogę sobie upgrade'ować różne rzeczy, na przykład dodać rakiety, żołnierza, czy na przykład, czy na przykład odnowić swoje mury, czy samą wieżyczkę w lepszy karabin. Dobra, ja tu wziąłem, e, ustawiłem sobie, znaczy się upgrade'owałem sobie, <clears throat> sorry, rakiety. No i w tej chwili walę jak głupi do tych zombie. Krwi coraz więcej, zombie zresztą też, w końcu to jest fala numer dwa. Bardzo przyjemna gra, dużo nie waży. Dobra, no to jest Gun Stand, no to może coś innego pokażę. Czy tak, znowu jestem w menu głównym. Mogę wybrać kampanię, survival, który przed chwilą był. A jeszcze raz wezmę survival. Mogę sobie wybrać pysk kolesia. Może być to dziewczyna, facet.
No i kolor jego kombinezonu. No dobra, może ja wezmę klientkę. Start new game. Dobra, jak widzicie, chodzę sobie tą klientką. Latareczka, jest ciemno, pada deszczyk. Grafika, no jak już mówiłem, nie za ciekawa. Ja sobie tu przy okazji odpalę szlugę. No dobra. Chodzi o to, żebym przetrwał jak najdłużej, wbił level, zbierał nowe bronie, no i uciekał przed zombie, żeby mnie po prostu nie zjadło. No i tak to mniej więcej wygląda. Nowe są bronie. Wbijam też level, jak już wspominałem. Daje mi to na przykład większą celność, czy na przykład siłę rażenia, czy na przykład, jak się nie mylę, szybkość poruszania. No, już mnie zjadło. Za mi szluga spadnie. No. Zginęłem. Jest kilka żyć. Trzy, jak się nie mylę. No i walę w te zombie. Zaraz wyjdzie tutaj jakiś boss. Zabiję go. No i dostanę nową broń. I tak w kółko, i tak w kółko. No dobra, znowu w menu głównym. Jak widzieliście, Zombie Shooter dwa jest naprawdę przyjemną gierką, wciągającą. Może graficznie nie jest zaawansowana, ale naprawdę warto w to pograć. No dobra, może przejdę do następnej gry. Dobra, witam ponownie. Nowa gra, znaczy się kolejna. Free Running, tak się nazywa. Czyli nic innego jak parkour. No dobra, ja może sobie ustawię. Jest menu główne, jest nad multiplayer. Gra też dużo nie waży, grafiką też zresztą nie zachwyca. Dobra, ja sobie tu wybiorę dom, freestyle. Dobra, akceptuję. Ja tu. No dobra. Jak widzicie, biegam kolesiem. Czekaj, czym się skacze? Zapomniałem. W tej chwili wybrałem jakiś challenge, którym mam po prostu na czas gdzieś tam dojść. No jak widzicie, nie zachwyca grafiką. Mało grywalne jak dla mnie. Czym się skacze? Hmm. Dobra, mniejsza z tym. Nie obeznałem się dobrze z tą grą, więc tu żadnych jakichś super trików wam nie pokażę. Gra, widzicie, jest dosyć prosta, mało ciekawa, skaczesz jak debil. Oczywiście yy, Chodzę po jakichś barierkach, skaczę po dachach. Trzeba utrzymać tutaj. No i, no i challenge complete. No i tak to wygląda mniej więcej. To jest akurat druga gra, jaką mam do pokazania wam. Zaraz skończę swojego marbolaska. Jak się truć, to się truć z klasą. Nie z klasą, tylko za porządniejsze pieniądze. No dobra. Skaczę jak murzyn. W końcu jestem murzynem. Oczywiście można wybrać sobie e, postać. No i tym podobne. No dobra, kolejna gra, trzecia i ostatnia, czyli Bus Driver. O poprzedniej grze Free Running nic ciekawego nie powiedziałem, ponieważ gra sama w sobie nie jest ciekawa, niczym nie zachwyca. No dobra, to wybiorę pierwszy lepszy. Wczytuję się w tej chwili. Przed chwilą uruchomiłem grę, zobaczymy, co z tego wyniknie. O, jadę autobusem. Ho! Na przeciwny pas już na dzień dobry zjechałem. No dobra, pewnie tak jak myślałem, trzeba podjechać do przystanku. Otwarcie drzwi, klawisz Enter. No i zamykam tak samo Enterem. No i jadę dalej. W tej chwili jadę szkolnym autobusem. Ludzie się cieszą. Gra te, ta akurat gra też nie cieszy e, grafiką. No. Dobra, walić te czerwone. Po co ludzie, po co mają czekać ludzie? Skoro... No dobra. No i znowu Enter. Dobra, zamykam drzwi i jadę dalej. Wyprzedzamy. Są tu w ogóle kierunkowskazy? Hmm. Nie wiem, może są, może nie. Co tu o tej grze powiedzieć? Hmm. A może? Jak widzicie, taka sobie gierka. O, znowu minus dziesięć punktów za przekroczenie pasa. <laughs> Jak się, jak ludzie krzyczą, bo za mocno hamuje.
Wchodzą, wychodzą. Dobra, zamykam drzwi, jadę dalej. I wypadek. <laughs> Jak ludzie krzyczą, Boże. I zmiana na przeciwny. No i w końcu jakiś bardziej żywy, nie, nie tyle co żywy, ale jakiś bardziej urozmaicony gameplay. O, drifta walnąłem przed chwilą. Skaczę autobusem. A ludzie w środku siedzą. Dobra, pojechałem w ogóle gdzieś indziej, jak powinienem. O, piętrowy autobus. Ciekawe, czy przywalę w niego. No, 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 no. Nie trafiłem. <laughs> No, nieźle. Fajnie jest. No i w przystanek. No i to na tyle. Trzy gry. Mam nadzieję, że się zmieszczę w czasie. Pozdro, kwiatek.